Halo, dzień dobry. Szczęść Boże. Siemanko. <clears throat> Nie będę już mówił, że postaram się krótko, bo <clears throat> powiem szczerze, że wypowiadam się, dopóki się nie wypowiem. No, to powiem tak. <clears throat> Usłyszałem całkiem rewelacyjne świadectwo pewnej siostry zakonnej. Wolę pominąć, które zgromadzenie i takie szczegóły temu towarzyszące. <clears throat> Bardzo świadomie wolę to pominąć. <clears throat> Ale powiem tak. Piękne świadectwo. Zaproponowałem jej to, znaczy powiedziałem, że dobrze by było, gdyby właśnie opisała to świadectwo i za zgodą przełożonych <clears throat> w jakiś sposób opublikowała, rozszerzyła dalej, bo mnie to bardzo zmotywowało do działania, a pochodzi <clears throat> siostra z domu wielorodzinnego i <clears throat> gdy tak sobie rozmawialiśmy, taki luźny temat, to ona o swoim życiu, ja o swoim. Gdy tak sobie rozmawialiśmy, <clears throat> to przyszyła mnie właśnie taka myśl, nie, że kiedyś żyło się inaczej, kiedyś żyło się lepiej i człowiek miał, nawet ten młody człowiek <clears throat> miał taką chęć nawet zapytania Pana Boga właśnie takim prostym językiem, jak to ona zrobiła, nie? Że powiedziała: ale Panie Jezu, <clears throat> co ze mną? Ci się pożenili, tu moja siostra, za którą bardzo płakałam, jest w zakonie. Jakaś tam inna jej siostra rodzona zmarła, a ona w tym wszystkim <clears throat> zwróciła się właśnie do Pana Jezusa i mówi: ale co ze mną? Jakiś czas później, jak to opowiadała, miała jeden sen, <clears throat> w którym widziała właśnie tak bardzo realnie to wszystko, Pana Jezusa, który dalej dźwiga krzyż pod górę i nagle popatrzył się na nią, odwrócił się, popatrzył się z takim wyrazistym wzrokiem na nią, z takim: czy pójdziesz za mną? I dla niej to było takim jasnym odczytem właśnie tej drogi. <clears throat> Jasnym odczytem drogi, którą Bóg chce ją poprowadzić. Ta siostra na moje oko teraz, no już jest bliska 70, bardzo blisko. A może już jest po 70 roku życia. <clears throat> Ona promienieje po prostu radością, promienieje spokojem, taką miłością, łagodnością. W ogóle rewelacyjnie się rozmawia z taką osobą, <clears throat> która ma już za sobą naprawdę bardzo dużo życia przeorane właśnie w zakonie, która ma za sobą dzieciństwo, w którym pamięta, bo tak sobie właśnie gadaliśmy, nie, że <clears throat> ja jej gadałem troszeczkę o tym, że jestem tatą, że Pana Jezusa spotkałem, że mnie nawrócił. Takie moje świadectwo. No i ona też opowiadała o tym, że gdy była mała, zdarzało się, <clears throat> że po prostu w jakiś sposób tam czasami nie spała w nocy. No i wchodziła sobie po tym domu <clears throat> i widziała mamę, która modli się na różańcu. I pytała się tej mamy: mamo, dlaczego ty nie śpisz? Dlaczego ty nie odpoczywasz? Dlaczego ty się modlisz <clears throat> na różańcu? Mama jej odpowiadała: jak dorośniesz, sama zrozumiesz, dlaczego się modliłam. I ona po latach naprawdę to zrozumiała, dlaczego różaniec, co to tak naprawdę niesie dla tego dziecka. <clears throat> Jaki to piękny obraz. Widziała tatę, który... Tu nie pamiętam już. <clears throat> Właśnie mam te zaniki pamięci czasami. Widziała tatę, który klęczał rano, krótka modlitwa, i klęczał wieczorem, również krótka modlitwa. I to zbudowało właśnie jej wiarę, bo ciężko mieli, bo z tego co opowiadała, to naprawdę ciężko mieli. <clears throat> No ale to, że ciężko mieli, to właśnie trzymało ich przy Panu Bogu. I właśnie z rodziny kilkunastodzietnej, ona po latach tatę zapytała: tato, tyle tego wszystkiego było w domu, ślubów, uroczystości, tak zwanych teraz imprez. Ile alkoholu wypiłeś? A tata taki, bo tego już nie wiem, czy tata, nie dopytywałem, czy tata, rodzice żyją, czy nie żyją, nie dopytywałem. <clears throat> Może jeszcze żyją. I tata taki po prostu, jakby to, Zawstydzony tym pytaniem dziecka, odpowiada po chwili dopiero: może kieliszek by zlał ze wszystkiego. <clears throat> Wow. Wow. <clears throat> No, powiem szczerze, że mnie bardzo poruszyły te słowa odnośnie tego alkoholu, że jej tata zrezygnował tak naprawdę z tego alkoholu <clears throat> właśnie dla dobra tych dzieci, żeby go nie widziały z tym alkoholem, czy nawet pod wpływem alkoholu. Owszem, siostra też opowiadała, że ma wspaniałe rodzeństwo, że kontakt jest, że wszystko jest naprawdę dobrze. W tym rodzeństwie też i wiadomo, dużo małżeństw było. Piękny owoc. Małżeństwa ich rodziców. Piękny owoc. A dla mnie z tego wypływa właśnie taka lekcja, że no bo spotkałem się czasami z negatywną opinią tego, że przesadzam z tym, że nie chcę, żeby moje dziecko mnie widziało właśnie z alkoholem. A ja właśnie po usłyszeniu właśnie takiego świadectwa jestem zmotywowany tym, że dobrze robię, że mój syn nie widział mnie do tej pory ani pijanego, ani z alkoholem w rękach. Gdzie też mu potwierdzam, że synu, to nie jest tak, że tata w ogóle nie pije, tu też to jakoś tam mu tłumaczyłem. <clears throat> Ale że to niesie bardzo dobry obraz, który może dopiero w przyszłości w jakiś sposób zaowocować. I że <clears throat> kolejną rzecz, którą wyciągam właśnie z takiej rozmowy, tak jak mówię, zawsze się zastanawiam, co tu jest dla mnie. Nie, że co mam komuś powiedzieć, tylko co tu jest dla mnie w tej rozmowie. To jest właśnie to, że dobrze jest właśnie dla dziecka, jeżeli dziecko widzi autorytet jakiś w domu, jakiś wzorzec właśnie wiary. I dobrze jest, jeżeli tym właśnie ojcem, wzorcem wiary jest tata, jest ojciec <clears throat> dla tego dziecka, bo jak słyszę, ta kobieta bardzo, bardzo pięknie wyraża się o swoich rodzicach. Ona pamięta te dobre momenty, w których widziała właśnie rodziców modlących się właśnie za tak liczne, tak liczne potomstwo. Że właśnie bez pomocy Bożej to nie wiem, czy to by były takie owoce tego wszystkiego. <clears throat> Ja wiem jedno, że bez pomocy Bożej człowiek potrafi spaść na dno, bez proszenia o tą pomoc, że tak się wyrażę, bo Bóg zawsze chce pomagać. Człowiek może spaść na dno i może ciągnąć swoje dzieci też na to dno.
Wiem, że tak jest. <clears throat> Dlatego dzisiejsza nawet Ewangelia <clears throat> jest o rozesłaniu 12. Ja właśnie wracam z takiego momentu, który nazywam zawsze skupieniem. Powiem szczerze, przez 2 tygodnie Pan Bóg poprzez obiektywne Jego pokazywanie drogi wskazywał mi, że właśnie chce się ze mną spotkać, chce mi coś powiedzieć, chce mi coś pokazać tutaj szczególnego. Właśnie w tym jednym miejscu, które zawsze wybrał, <clears throat> to powiem szczerze, że spójność tego, co pokazywał przez tych 2 tygodnie i spójność słowa jest nie do podważenia. Nie da się tego podważyć niczym. Aczkolwiek niewierzący, rzekomo niewierzący, może zawsze zaprzeczyć wszystkiemu. Ja widzę obiektywne działanie Boga w moim życiu, który prowadzi mnie właśnie w słowie i zawsze mnie prowadzi do spotkania z sobą żywym i obecnym. Jestem mu wdzięczny za to, że właśnie nauczył mnie czytać moje życie jego oczami, poprzez Jego słowo. Po skupieniu <clears throat> na pewno będę oglądał to, do czego dalej zaprasza, w jakie miejsca zaprasza, do kogo prowadzi, kogo chce, aby przyprowadzić do Niego, bo On taki jest. <clears throat> Spotkanie z Jezusem nigdy się nie wiązało właśnie z czymś takim w moim życiu, że ja nie wiem, co On robi później. We mnie, ze mną i przeze mnie. Czy dla kogoś nawet. Zawsze jestem bardzo świadomy tego, co Jezus robi. <clears throat> Dzisiaj rano też usłyszałem takie słowa jednego księdza, jego właśnie to gadanko, ten podcast udostępniłem w dziale, tam jest filmy warte obejrzenia. <clears throat> Udostępniłem go dzisiaj. I przez słuchanie właśnie tego podcastu też zrozumiałem, żeby mimo całych trudności, którymi jakoś się tam borykam, żeby się nie poddawać <clears throat> tym trudnościom, tylko żeby właśnie szukać Boga w tym wszystkim, żeby uwielbić Boga w tych wszystkich trudnościach, że mimo tych trudności, które jakoś tam mam, powiedzieć, nie rozumiem, tak, ale oddaję Ci pełne władanie nad tym życiem, wiem, że jesteś w tym wszystkim. I tak jak Maryja właśnie, mimo tych swoich trudności, które wypowiadała, bo martwiła się na pewno kobieta, ona uwielbiła Boga i pięknie Bóg zaczął od razu działać, <clears throat> żeby Nie uległa tym trudnościom, nie poddała im się, <clears throat> tylko wybrała Boga. Więc <clears throat> chciałem ci powiedzieć, człowieku, bo możesz mieć na pewno dużo gorzej, możesz mieć też dużo lepiej ode mnie. Nie wiem, nie mam zamiaru tego oceniać, nie mi to oceniać, ale możesz się zmagać różnymi przeszkodami, trudnościami losu. Możesz nawet myśleć, że Bóg cię opuścił, Bóg cię zostawił, Bóg cię nie kocha. To jest nieprawda. Jezus mówi, żeby powrócić do pierwotnej miłości. A pierwotną miłością Boga jest zawsze ta dobra wiadomość, gdy On mówi: kocham cię. Kocham cię zawsze, kocham cię wszędzie i gdziekolwiek jesteś. Kocham cię. Nigdy nie zostawia. <clears throat> Chociaż możesz myśleć, że zostawił, bo ciężko, bo choroba, bo praca, bo się popsuło coś, bo cię nie stać na coś, bo coś się pochrzaniło, jakieś plany, bo zdrowie zawiodło. <clears throat> Możesz mieć naprawdę ciężkie myśli z Bogiem z tym związane, jeżeli jesteś osobą wierzącą, praktykującą. A Ukraińcy to ryzykanci. <clears throat> Naprawdę ogromni. Pod górkę ja bym się nie odważył, a on się odważył. No, <clears throat> powiem tak. Bóg jest... Ukraińcy na drodze przeginają. Przepraszam, ale oni naprawdę przeginają. Bóg jest obecny z tobą w każdej sytuacji, w każdym trudzie, w każdej radości. On jest. <clears throat> Tylko w tym trudzie nie zapomnij o Nim. Powiedz, że nie chcę zrezygnować z ciebie z powodu, no i tutaj możesz wypowiedzieć z tego, dlaczego, nie? Że nie chcesz zrezygnować, że nie wiesz nawet, jak masz rozumieć to wszystko. Ale chcę, żebyś dopiął ten ostatni guzik, który właśnie chcesz zapiąć w tym płaszczu, że moje życie jest prowadzone przez twoje ręce i że tak jak z tym płaszczem, nie? Że zapinam te guziki wszystkie i mam nadzieję, że są odpowiednio zapinane. Od początku po ten ostatni, który chcesz zapiąć ty. Bo jeżeli zaczniesz zapinać płaszcz właśnie tylko i wyłącznie po swojemu, bez Boga w twoim życiu, <clears throat> To wiesz, twoje życie naprawdę fajnie się może układać, możesz mieć naprawdę rewelacyjne życie. Wiesz, wiedzie ci się praca, dzieci, zdrowie, wszyściutko. Ale jeżeli zapinasz ten płaszcz, właśnie pomijając pierwszy guzik, pomijając Boga w tym wszystkim, to wiedz jedno. Dojdziesz do końca i czegoś może braknąć, kogoś może braknąć. I wtedy może jeszcze dostaniesz szansę rozpiąć wszystko i zacząć wszystko na nowo z Bogiem. Jeszcze możesz mieć tą szansę. <clears throat> Dlatego za słowami tej siostry, naprawdę świadomie nie będę wypowiadał, który zakon, z czym to się wiąże. Cytuję ją. <clears throat> Panie Boże, czy Panie Jezu, a co ze mną? Ja naprawdę biorę te słowa i chcę wdrożyć je w swoją codzienną modlitwę poranną. Panie Jezu, co ze mną? Jaki masz plan dla mnie? I Pan Jezus pięknie jej pokazał ten plan. Zaprosił ją do pięknego planu. Może i nawet ustami tej siostry wypowiedział mi swój plan na moje życie, który ja teraz muszę też przemodlić i przemyśleć, bo usłyszałem jeszcze coś dużo, dużo głębszego dla mnie w tym wszystkim, ale też muszę, wiadomo, przemyśleć to sobie. <clears throat> Co to jest? Ta siostra jest niebywale piękna, ona aż promienieje radością, czyli pełnienie woli Bożej pokazuje mi właśnie to, że masz ponad miarę wszystkie dary Ducha Świętego. Ponad, one się wylewają po prostu z niej. I teraz tak, <clears throat> byłem świadkiem też w tym tygodniu takiego zdarzenia pewnego małżeństwa. Już tam też nie będę opisywał, ile lat ma stażu, kilkanaście chyba już nawet, takie leciwe małżeństwo. <clears throat> Ile lat ma stażu, to dokładnie to tam, dobra, kilkanaście. Ale byłem w szoku, że no to dosyć młode małżeństwo, powiedzmy. Dziewczyna z domu, w którym nie było kolorowo, bo było dużo alkoholu. Ja dalej się czepiam tego alkoholu. Dlatego świadomie z niego rezygnuję. <clears throat> Pozwala mężowi na to, aby nadużywał tego alkoholu.
Nie blokuje mu tego. Nie zabrania mu tego. Znaczy nie prosi go o to, żeby przestał. Za kilka lat może nawet nie być tego małżeństwa, bo ten alkohol, jako ta pokusa, nigdy nie był przerwany. To jest smutne, bo w tym małżeństwie też jest kilka dzieci, nie? I wiesz, te dzieci to wszystko też oglądają. I co mają zrobić? <clears throat> Co mają zrobić? Wybór zawsze należy do ciebie, drogi słuchaczu. Zawsze. Jesteś wolny w swoich wyborach. Jesteś wolny. Jeżeli stoisz przed takim zapytaniem, na przykład <clears throat> rozglądasz się za partnerem bądź partnerką i czasami może być tak, że proponowałeś to już komuś raz, odsunął cię. Drugi raz odsunął cię. Czy tam odsunęła cię. I już masz całkowite zniechęcenie, żeby cokolwiek innego robić. To tak. Możesz zrezygnować, ale możesz spróbować też z inną osobą. To nie musi być ta osoba, którą ty sobie może ubzdurałeś, może coś obmyśliłeś, czy obmyśliłaś. To nie musi być to, nie? Jeżeli ktoś cię już dwa razy odsuwa, to może nawet nie być ta osoba. I widzisz, że ta osoba cieszy się wolnością. Trzeba jej oddać tą wolność. Bynajmniej ja powiem szczerze, ja miałem taki przypadek, że też dwa razy proponowałem i później stwierdziłem fakt. Ludzie są wolni. Ludzie są wolni. Nie ta widocznie będzie lepsza. Widocznie będzie lepsza. Ja mówię tylko po sobie, nie? Okej, może trzeba troszeczkę dłużej poczekać, <clears throat> ale może właśnie zostałeś uchroniony bądź uchroniona, jeżeli ktoś tam cię, wiesz, odsuwa, przed jakąś tragedią w swoim życiu. Gdzie ja, no okej, modlę się, staram się dobrze to rozeznać, wszystko zobaczyć, co i jak, ale też idę na żywioł. I dwa razy, nie tylko z jedną tam, powiedzmy, partnerką, <clears throat> zrozumiałem, że dla własnego dobra i dobra tej osoby lepiej czasami się w to nie pchać.
Co z tego, że dwa razy, tam trzy razy, cztery razy się spotkaliśmy przypadkiem, tak? To żyjemy w świecie, no codzienność jest jaka jest, że ludzie się spotykają. Więc jeżeli szukasz, to najpierw weź, uklęknij, zrób tak, no. Uklęknij jak właśnie ta siostra, nie? Jesteś kobietą, jesteś mężczyzną i powiedz właśnie Jezusowi, nie? Co ze mną? Pokaż mi, co ze mną. I ja ci gwarantuję, nie wystawisz go tym na próbę, nie ma szans. Bo zawsze jest możliwość proszenia Pana o to, aby wskazał drogę. Nie bój się tej drogi. Nie bój się nigdy drogi, na którą zaprasza cię Chrystus. Nie bój się. Daję ci słowo na to, że nie masz się czego lękać. Bo On jest w każdej ciężkiej dolinie, trudnej dolinie, w której chce prowadzić swoje dzieci. Nie bój się i nie lękaj się właśnie Boga, który jest dobrym Ojcem. Jezus jest niesamowitym przyjacielem, ale nade wszystko jest Panem moim, jest moim Zbawicielem. I czasami jakimś tam dziewczynom, którym proponuję znajomość, przeszkadza to właśnie, że kocham Jezusa. To ja z jednej strony już się cieszę, że fajnie, że wam to przeszkadza. Fajnie, bo dużo, dużo już widzę w tym wszystkim. Tobie naprawdę przeszkadza Jezus, tak? Czyli sakramenty, Kościół, wiara, pobożność. Wszystko, co się wiąże z Jezusem. <clears throat> Tym prawdziwym Jezusem. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jan 32. Się zastanawiałem, dlaczego to słowo mi dzisiaj przyszło tak konkretnie. Ale to jest właśnie to, w tym jednym chwili, tym krótkim spotkaniu z tą osobą, z tą dziewczyną, poznajesz prawdę, że Jezus prawdziwy, którym żyje, ją razi. Więc po co tak naprawdę się tam pchasz? Po co? <clears throat> Bo żądze wodzą ciałem? Żądze nie są silniejsze, aczkolwiek powiem szczerze, że nieraz byłem kuszony do tego przez własne żądze, aby zdradzić Jezusa. I nieraz upadłem. Ale zaraz się podnosiłem, bo On mnie podnosił i dalej prowadził. <clears throat> Jezus na swojej drodze też upadł. I on się tego nie wstydził. Nie wstydzi się nawet, nie? Ale wstał i doniósł to wszystko do końca. I zrobił to w sposób wybitny. I tego uczę się od niego. Na pewno, gdy słuchasz mnie, chcę ci tylko ugwarantować jedno. Że moje emocje też sięgają zenitu. Jestem osobą cielesną, jestem osobą słabą, osobą grzeszną. Ale ja nie wybieram grzechu, tylko wybrałem Jezusa. I <clears throat> kobieta, o którą się modlę, też w pierwszej kolejności powinna wybrać Jezusa, nie mnie. Bo jeżeli wybierze mnie, to jej pokażę, jesteś w błędzie. Zawierając związek małżeński, zawsze kobieto, zawsze mężczyzno, wybieraj Jezusa i prawdę, którą głosi Chrystus w Kościele. Zawsze to wybieraj. <clears throat> Bo czasem mąż może być twoją pokusą, która cię odwodzi od Chrystusa żywego. Czasami to żona może być twoją pokusą, przez którą cię odwodzi od Chrystusa żywego. Tak, taka jest też prawda. Powiem to i kończę. <clears throat> Ludzie, zacznijcie wracać do Kościoła. Właźcie do arki. Właźcie do arki. A przez to zbawicie dusze wasze. Przez życie w arce, przez trwanie w arce. Z Bogiem. Pamiętaj, Bóg cię kocha. Kocha cię. <clears throat> I tą miłość, którą chce cię obdarzyć, On może tylko tobie pokazać. Nie mi, nie komuś innemu. Tobie. Wracaj, dziecko, do domu. To mówi Pan. Wracaj do domu, a domem Ojca jest twoje serce. Dla katolików domem jest Kościół. Wracaj. Twoje dzieci potrzebują Ojca w domu. Nie 1000, 2000 kilometrów dalej. W domu potrzebują Ojca. Z Bogiem.